Przekazany dziś oficjalnie Polkowickiemu Pogotowiu Ratunkowego sprzęt medyczny robi wrażenie. To między innymi krzesła kardiologiczne, torby lekarskie i plecaki ratownicze.
Bardzo dziękujemy za masażer, czyli urządzenie, do, które bardzo pomaga przy reanimacji. Są to dodatkowe ręce dla ratownika. Nie musi już wykonywać ucisku klatki piersiowej, robi za to urządzenie. Dodatkowo cztery pompy infuzyjne, które są bardzo potrzebne w takim codziennym funkcjonowaniu naszych zespołów ratownictwa medycznego.
Wśród przekazanego sprzętu medycznego jest też materac próżniowy.
Przeznaczony do transportu pacjentów w sytuacji, kiedy doszło do uszkodzenia kręgosłupa, ale pacjent ma tak zwane deficyty neurologiczne, czyli doszło do przerwania rdzenia, doszło do podejrzenia przerwania, przerwania rdzenia. W tym momencie tutaj w środku jest taki granulat. Jesteśmy w stanie tego pacjenta bezpiecznie przymocować i po odpompowaniu z tego powietrza, z powietrza z tego materaca, ten granulat się usztywnia, tworząc jednolitą, twardą powłokę dopasowaną do krzywizn, do deformacji kręgosłupa pacjenta.
Sprzęt medyczny został zakupiony przez gminę Polkowice i powiat polkowicki.
Przekazaliśmy dziesięć tysięcy, zakupione zostały, tak jak widzieliśmy, torby medyczne, plecaki reanimacyjne i specjalistyczny materac.
Dziewięćdziesiąt kilka tysięcy złotych to, co znajduje się tutaj, to jest taki wydatek ze strony gminy.
Warto dodać, że co roku polkowickie samorządy, gminny i powiatowy, finansują zakup sprzętu medycznego dla pogotowia ratunkowego.